Szokujące wykopaliska w parku. Obok rybnickiego kościółka akademickiego na tzw. Górce archeolodzy prowadzą badania. Próbują odkryć szczątki po średniowiecznej gotyckiej świątyni. Przy okazji wykopali szczątki, tyle że ludzkie. Jak się okazuje, park skrywa tajemniczą, niezbadaną i momentami chyba wstydliwą historię Rybnika.
Ten widok wywołał sensację w ostatnich dniach w Rybniku. Ludzkie kości wystające z ogromnego dołu wykopanego na wzgórzu akademickim. To efekt pracy archeologów z Instytutu Prehistorii Wydziału Historii Uniwersytetu Adama Mickiewicza w Poznaniu. Ci bowiem od 5 sierpnia rozpoczęli w tym miejscu wykopaliska.
Badania przede wszystkim miały w założeniu dwa cele, czyli pozyskanie informacji o gotyckim kościele XV-wiecznym, który w nieco innej formie istniał tutaj wcześniej. I drugi taki cel główny nasz to było szansa być może na znalezienie tego osadnictwa wczesnośredniowiecznego.
Archeologom chociaż po części udało się zrealizować owo założenie. Wiadomo już, że w tym roku nie będą mogli odkryć pozostałości po XII-wiecznej świątyni. Wykopali jedynie fragmenty świadczące o tym, że w tym miejscu stał kiedyś kościół.
Kościół został dość potężnie rozebrany na budowę kościoła, który znajduje się, cegła poszła na budowę kościoła, który znajduje się przy rynku, wobec czego mamy tylko i wyłącznie wkopy fundamentowe i pozostałości cegieł.
Jednak nie odkopane resztki murów świątyni przyciągają dziś tutaj ciekawskich. W czasie prac archeolodzy natknęli się na szczątki ludzkie. Pod warstwą ziemi, wcale nie tak głęboką, leżą kości. Badacze byli jednak na to wstrząsające znalezisko przygotowani. Wiedzieliśmy, że tutaj był cmentarz, wyjaśnia dyrektor Rybnickiego Muzeum Bogdan Kloch.
Rozpoczęliśmy wykopy i te wykopy oczywiście musiały się przebić przez warstwę nawiezionej ziemi, ponieważ to miejsce, na którym teraz stoimy, zostało nawiezione. Tu jest około 2 metrów ziemi nawiezionej, łącznie oczywiście z częściami pochówków kości. W jednym z wykopów widać zniszczone nagrobki.
Dlaczego ziemia w tym miejscu miesza się z ludzkimi szczątkami? Jak to możliwe, że po starym niegdyś cmentarzysku dziś spacerują ludzie wyprowadzający psy? To chciałby wiedzieć także dyrektor Bogdan Kloch, który z nieskrywanymi emocjami mówi o znalezisku. Wiadomo, że cmentarz przysypany został w latach 70.
No niestety o latach 70. po raz kolejny ukazuje się bardzo ciemna, czarna karta dziejów miasta Rybnika. Ja sobie zdaję sprawę, że moje słowa nie będą wszystkich zadowalać, wręcz będą tacy, którzy będą mnie za to atakować, ale proszę Państwa, tu także spoczywają moi przodkowie, a zatem mam prawo także jako obywatel miasta Rybnika także wiedzieć, co się tutaj wydarzyło.
Kości doskonale widać z wykopów, które badają archeolodzy. Jak się okazuje, ten widok oburzył część rybniczan, którzy zaczęli nawet mówić o profanacji. Nie bezcześcimy tego miejsca, zarzekają się badacze.
Mi nie wolno tych kości Wyjmować z profili, tym bardziej nie wolno by mi było ich łamać czy cokolwiek innego.
Ciężkim sprzętem wjechano na groby i zrównano je z ziemią. To tak naprawdę było barbarzyństwo i bezczeszczenie zwłok, oburzają się badacze. Prace, które odbywają się pod czujnym okiem wojewódzkiego konserwatora zabytków, mają zakończyć się do 23 sierpnia. Po wykonaniu zdjęć i dokumentacji archeolodzy przysypią wykopalisko. Jednak w przyszłym roku badacze chcą powrócić na wzgórze akademickie.